Niniejszy film przedstawia hipotetyczną patofizjologię przewlekłej migreny. W porównaniu do migreny epizodycznej, w przypadku której występuje przejściowe uwrażliwienie centralnego układu nerwowego, w przypadku migreny przewlekłej może występować trwałe uwrażliwienie centralnego układu nerwowego. Źródło przewlekłej migreny leży w częstych atakach migreny epizodycznej. Uważa się, że jest ona zaburzeniem polegającym na wzmożonej pobudliwości kory ośrodków pnia mózgu odpowiedzialnych za modulację bólu. Uwrażliwienie obwodowe może wynikać z wielokrotnej stymulacji włókien nerwu trójdzielnego, w której pośredniczy uwalnianie neuroprzekaźników takich jak C G R P i glutaminian, która może indukować uwrażliwienie oponowych odcinków włókien czuciowych nerwu trójdzielnego. W przypadku migreny przewlekłej uwrażliwienie centralne jest związane z nieprawidłową czynnością neuronów czuciowych nerwu trójdzielnego w centralnym układzie nerwowym, w tym spontanicznymi emisjami potencjału czynnościowego, obniżonym progiem potencjału czynnościowego i emisjami potencjału czynnościowego w odpowiedzi na nieszkodliwe bodźce. W tej nieprawidłowej aktywności może brać udział nasilenie torowania lub zaburzona inhibicja przewodzenia we włóknach bólowych dróg zstępujących w kompleksie trójdzielno-szyjnym z ważnych ośrodków modulujących ból w pniu mózgu. Należy zauważyć, że w kompleksie trójdzielno-szyjnym występuje konwergencja dopływu bodźców z pierwszego odcinka nerwu trójdzielnego i włókien aferentnych w górnym odcinku szyjnym. Uwrażliwienie centralne odgrywa prawdopodobnie kluczową rolę w zachowaniu wzorców promieniowania bólu w zasięgu pierwszego odcinka nerwu trójdzielnego i włókien aferentnych w górnym odcinku szyjnym, a także utrzymaniu przedłużającego się bólu w bólach głowy w migrenie przewlekłej.